Dobra, tam ktoś mordnie, trołujcie tego. Co? Co? No nie! Nie, no wy jesteście fatalni! Firebox jest chyba. O kurwa! Co? Jest gdzieś C T! Flaga dostałem i do B. To jest B! To jest B! Ludzie! Ludzie, pomocy! Ludzie! Oni tu idą! Ludzie, gala! Ludzie! Ale info!
Dwa palaki masz.
O kurwa, ty bez kitu dwa palaki miał! Jebany! Jezu, moje słuchawki!
Wchodzisz?
Forty ninety, la babadzi!
Forty ninety, babadzi!
Jezu, Hubert, Jezu! Jezu! Schody, schody!
Jak schody?
No schody!
Mówię, schody to schody!
Kurwa, to żeś zajebał palaka! Kurwa! <laughs> No pojebie mnie, zobacz, gdzie ty go rzuciłeś! Ramp! Rampa podjechał pakę. Czemu ja tabelę patrzę w tym momencie?
Chodź ze mną do skryty, chodź, idziemy razem. Trzy, cztery.
<laughs> Ale kola żeś zajebał!
No kol był tylny.
<laughs>